Cześć, witam Cię ponownie na moim kanale. Dzisiaj potestujemy sobie dwa ultra szerokokątne obiektywy do Sony E. Mówimy tutaj głównie o APS-C i będą to obiektywy, jak widać, Sony 11 mm f1.8 i jako drugi obiektyw mamy Samyanga 12 mm f2, czyli myślę takie dosyć podobne obiektywy, podobny zakres ogniskowych. Oba myślę, że były konstruowane z podobnym zamysłem. Samyang jest oczywiście trochę większy i waży 30 gram więcej niż Sony, czyli mamy tutaj, widzimy 181 kontra 220, 210, 210, czyli 30 gramów więcej. I zaczniemy sobie tutaj od aspektów wideo, a więc na początek no tu mamy taką ramkę z tych 11 mm i tutaj sobie zobaczymy, o ile przycina nam ten Active Steady Shot z Sony A6700, bo z nim dzisiaj testujemy te obiektywy i tutaj widzicie, jaki jest poziom przycięcia. To można powiedzieć, że to jest tak około 10% ramki, czyli widać, ciach mamy bez i z tą stabilizacją aktywną. I sprawdźmy sobie to samo w Samyangu. I tutaj zobaczcie, że w Samyangu bez stabilizacji tej włączonej ramka jest taka sama jak w Sony już po stabilizacji, czyli tutaj jest taka różnica, a więc to, co masz w Samyangu bez stabilizacji, to w Sony masz już z tą stabilizacją aktywną, więc tak to wygląda. I zobaczmy sobie teraz w praktyce, jak ta stabilizacja działa z jednym i drugim obiektywem. W Samyangu, no oczywiście niestety nas tak tutaj Sony urządziło trochę, że ta stabilizacja aktywna niespecjalnie współpracuje z obiektywami, które nie są od Sony. I tutaj od Sony oczywiście już wszystko ładnie, pięknie idzie, płynny obraz, niemalże jak z gimbala. Szedłem w ten sam sposób, nie próbowałem tu iść jakoś delikatniej czy coś, czy oszczędzać tego zestawu, więc no ten Active Steady Shot zdecydowanie lepiej będzie działał z obiektywem od Sony w tym wypadku. I przejdźmy już do zdjęć. A więc tutaj mamy pełną ramkę, jak to wygląda w Sony 11 mm. No, Samyang jest nieco węższy, można tutaj widzimy teraz side by side, że tak powiem, i oczywiście w Sony mamy trochę więcej tych detali, jeżeli tak popatrzeć sobie na to. Też zdaje mi się, że w Sony będziemy mieli trochę więcej tego kontrastu, więc te zdjęcia są też trochę takie wyraźniejsze i myślę, że trochę mniej tych aberracji chromatycznych jest. Też mi się tak trochę zdaje, ten obraz jest taki jakby trochę bardziej czysty.
i nie ma jakiegoś takiego lekkiego zafarbu. Samyang daje też taki trochę lekki zafarb, jest taki trochę cieplejszy. Minimalnie, bo minimalnie, ale tak lekko to widać i tego kontrastu jest mniej. Tutaj ponownie też możemy to zobaczyć, że te w Sony te szczegóły zdają się być takie bardziej wyraźne po prostu. I tutaj sprawdźmy sobie minimalną odległość ostrzenia. W Sony wygląda to w ten sposób. W Samyangu mamy tutaj o wiele większą tą odległość i bokeh, jaki możemy uzyskać na tej minimalnej odległości ostrzenia, czyli też wyraźnie tutaj Sony daje nam lepsze wyniki. No i gwiazda to już myślę kwestia tego, co kto preferuje. Na f11 sprawdzone. No dla mnie ta od Sony wygląda trochę lepiej, ale nie zdziwiłbym się, jakby komuś ta gwiazda z Samyanga się bardziej podobała, więc myślę, że to jest kwestia już upodobania, jak kto to odbiera. To wszystko na dzisiaj w tym odcinku. Szybki taki teścik dwóch obiektywów. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli znalazłeś coś dla siebie tutaj, skomentuj, daj lajka, zasubskrybuj oczywiście. Dzięki, do zobaczenia. Cześć.